Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Czas zerknąć, co ciekawego dzieje się na rynku zagranicznym i na rynku krypto i dokonać podsumowania tej pierwszej sesji w nowym tygodniu na GPW. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania. Tradycyjnie przygotowałem skrót informacji prosto z bankiera i od razu ruszamy od pierwszych ciekawostek. Giganci technologiczni wydają rocznie niemal 100 milionów euro na lobbying w Unii Europejskiej. Branża informatyczna ma większą siłę lobbingu niż sektor farmaceutyczny, finansowy czy paliw kopalnych, wydając rocznie ponad 97 milionów euro, by wpłynąć na podejmowane decyzje w Unii Europejskiej. No to takie ładne słowo. Zobaczmy, w sumie 612 firm i grup w sektorze cyfrowym zostało zidentyfikowanych jako podmioty lobbingowe w Brukseli, przy czym większość dużych graczy pochodzi z USA. Badania przeprowadzone przez dwie organizacje pozarządowe ujawniły sytuację, gdzie zaledwie 10 firm odpowiada za prawie 1/3 łącznych wydatków lobby technologicznego, a Google, Facebook i Microsoft przeznaczają na to ponad 5 milionów euro każde. No to grubo. Lecimy dalej. Wizz Air przywróci pilotom przedpandemiczne zarobki. Węgierski Wizz Air przywróci od 1 października tego roku pensje pilotów do poziomu sprzed pandemii szkodnika, poinformował w poniedziałek przewoźnik. Czasowa obniżka płac została zakończona w związku z planami linii o zatrudnieniu 200 pilotów do grudnia 2021 roku, dodano. Wizz Air ogłasza przywrócenie z dniem 1 października tego roku pensji pilotów do poziomu sprzed pandemii szkodnika. Tym samym jest jedną z pierwszych linii, które zakończyły tymczasowe cięcia płac pilotów, poinformował przewoźnik w informacji prasowej. Jak przekazał Wizz Air, czasowa obniżka płac została zakończona w związku z planami linii o zatrudnieniu 200 pilotów do grudnia tego roku. Przewoźnik planuje zatrudnić 200 pilotów i 800 członków personelu pokładowego do grudnia, tak więc no ciekawie się dzieje. Widzimy, że w ciągu najbliższych 10 lat w związku z potrojeniem wielkości swojej floty do 500 samolotów Airbus. No to ciekawie, lecimy dalej. Chińskie władze biorą się za Alipay. Możliwy podział. Jeden z największych graczy na rynku płatności mobilnych w Chinach może zostać podzielony, wynika z informacji The Financial Times. Dane służące do oceny ryzyka kredytowego użytkowników mogą trafić do nowego biznesu w części należącego do podmiotów państwowych. No, ciekawie się dzieje. Należąca do Ant Group spółka obsługująca płatności może zostać podzielona na części. O kolejnych szczegółach planu oddzielenia biznesu płatności mobilnych oraz pożyczek dla konsumentów informuje The Financial Times. Przypomnijmy, że wiosną tego roku, już po wstrzymaniu publicznej oferty pierwotnej koncernu, przedstawiono plan restrukturyzacji giganta e-commerce. Firma miała przekształcić się w holding, a Ludowy Bank Chin oczekiwał przecięcia więzów łączących Alipay z biznesami działającymi w branży Consumer Finance. No, ciekawie. Lecimy dalej. Amazon chce nadal inwestować w Polsce. Nie obawia się Shopee.
Amazon chce nadal inwestować w rozwój swojej działalności w Polsce, widzi dobre perspektywy dla rozwoju rynku e-commerce, poinformował PAP Biznes Marian Sepesi, dyrektor regionalny do spraw operacji Amazona na obszar Europy Środkowo-Wschodniej. Otworzyliśmy właśnie 10. centrum logistyczne w Polsce. Mamy Centrum Rozwoju Technologii w Gdańsku, Amazon Web Service oraz biura w Warszawie, gdzie zatrudniamy na stałe 23 tysiące osób. Będziemy nadal inwestować w Polsce, a w szczegółach będziemy informować na bieżąco. Wybraliśmy Polskę w 2012 roku i wybudowaliśmy pierwsze centra logistyczne w 2014. Polska to duży europejski rynek, otoczenie regulacyjne i inwestycyjne jest dobre, mamy dobrą współpracę z władzami. Najnowsze centrum dystrybucyjne Amazona znajduje się w Świebodzinie. Rekordowe ceny energii w Niemczech. Zimą będzie jeszcze drożej. No tak widzimy, nie tylko u nas podwyżki. Już teraz konsumenci w Niemczech muszą płacić więcej za energię elektryczną niż kiedykolwiek wcześniej. Wielu dostawców energii elektrycznej i gazu wkrótce jeszcze bardziej podniesie stawki, m.in. z powodu uruchomienia nowego gazociągu nadbałtyckiego, informuje w poniedziałek Der Spiegel. Niemieckie gospodarstwa domowe muszą się nastawić na zauważalnie wyższe koszty energii elektrycznej i gazu w ciągu nadchodzącej zimy, pisze Der Spiegel. Na początku września bieżącego roku przeciętne gospodarstwo domowe mające roczne zużycie energii elektrycznej na poziomie 4000 kWh musiało płacić średnio 30,5 eurocenta za kilowatogodzinę, więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Od stycznia 2021 roku cena gazu ziemnego dla odbiorców końcowych wzrosła o prawie 12%, a zmiany cen zwykle dokonywane są pod koniec roku. No ciekawie, lecimy dalej. Daimler redukuje załogę, daje nawet 400 tysięcy euro odprawy. Daimler, produkujący m.in. Mercedesy, zamierza zredukować liczbę pracowników nawet o kilkanaście tysięcy osób. Choć przynajmniej na razie zwolnienia nie ruszyły, firma zachęca pracowników do odejść, proponując spore odprawy, donosi Business Insider. Redukcja załogi związana jest z planowanym przejściem z produkcji aut spalinowych na samochody zelektryfikowane. To z kolei spowodowane jest decyzją Unii Europejskiej, według której od 2035 roku na starym kontynencie nie będzie można sprzedawać i rejestrować samochodów spalinowych. No ciekawe. Daimler na razie nie zwalnia pracowników, firma ułatwia im przekwalifikowanie się, a także zachęca do dobrowolnych odejść. Zachęty są konkretne. Jak bowiem donosi Business Insider, pracownicy z najwyższym stażem mogą liczyć nawet na 400 tysięcy euro odprawy. Na takie pieniądze mogą liczyć inżynierowie z kilkunastoletnim stażem. Z odpraw skorzystało na razie około 3,5 tysiąca pracowników Daimlera. Ponadto część pracowników wybrała się na wcześniejsze planowane emerytury. W ich miejsce firma nie przyjmuje do pracy nowych osób. No to ciekawie się dzieje i pewnie do tego 35 roku dużo się jeszcze podzieje w branży motoryzacyjnej. Lecimy dalej. Nie będziemy przedłużali kontraktu na gaz z rosyjskim Gazpromem. No to dopiero się będzie działo. Popatrz.
Wszystko wskazuje na to, że 1 października w przyszłym roku do Polski będzie przesyłany gaz gazociągiem Baltic Pipe, powiedział w poniedziałek pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej Piotr Naimski. Nie będziemy przedłużali kontraktu z rosyjskim Gazpromem, dodał. No to będzie grubo. Naimski na antenie poranka rozgłośni katolickiej 7:09 przyznał, że odchodząc od węgla, Polska będzie musiała ten węgiel czymś zastąpić. Będziemy częściowo zastępować gazem. Ilość gazu, który będziemy zużywali w Polsce, będzie rosła nie o 100%, ale o 50% do 2030 roku. Zapewnił, że z pewnością nie uzależnimy się od rosyjskich dostaw. Kontrakt PGNiG z Gazpromem kończy się 31 grudnia 2022 roku. Zdaniem Naimskiego to, co buduje Gaz System, czyli wejście do polskiego systemu gazowego, pozwolą na sprowadzenie koniecznej dla polskiej gospodarki wszystkich odbiorców ilości gazu z innych niż rosyjskie źródła. No ciekawie, daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. Lecimy dalej. W pandemii wzrosło w Warszawie zainteresowanie i sprzedaż mieszkań na parterze. W pandemii stopień wyprzedania mieszkań na parterze wzrósł w Warszawie z 61,5% we wrześniu ubiegłego roku do 83,8% w lipcu tego roku. Wynika z analizy serwisu tabelaofert.pl. Eksperci serwisu wskazują, że wzrost popytu na mieszkania na parterze raczej utrzyma się w kolejnych miesiącach. Według analityków serwisu sytuacja wywołana przez epidemię szkodnika, czyli m.in. strach przed zakażeniem się, ograniczenia w przemieszczaniu, obostrzenia w działalności obiektów handlowych i usługowych wpłynęła na częstsze przebywanie Polaków w ich miejscu zamieszkania. To z kolei sprawiło, iż ludzie zaczęli zwracać większą uwagę w mieszkaniach na ogródki, tarasy, większe balkony lub dodatkowe pomieszczenia, które mogłyby służyć do pracy czy odpoczynku. No ciekawie, lecimy dalej. Hart. RPP. Polityka pieniężna potrzebuje ostrożnej normalizacji. Odejście CPI od celu nie jest czasowe. Polityka pieniężna potrzebuje ostrożnej normalizacji, odejście CPI od celu nie jest czasowe, napisał na Twitterze członek Rady Polityki Pieniężnej Łukasz Hart. Polityka pieniężna w Polsce potrzebuje ostrożnej normalizacji. Wszystkie warunki do rozpoczęcia tego procesu są spełnione. Odejście inflacji od celu nie jest czasowe i wymaga reakcji ze strony RPP. Zbyt ekspansywna polityka monetarna nie tworzy optymalnych warunków dla realnego wzrostu płac. Jeśli nie ulegnie ostrożnej normalizacji, to może ograniczać przestrzeń dla nieprowadzących do nierównowag makroekonomicznych działań fiskalnych, napisał Hart. Pandemia pozostaje czynnikiem niepewności, ale ewentualne jesienne restrykcje nie powinny w znaczącym stopniu ograniczać działania gospodarki, której potencjał adaptacyjny jest wysoki, dodał. W ubiegłym tygodniu RPP zdecydowała o pozostawieniu stóp bez zmian. Hart napisał, że podwyższona inflacja nie wynika wyłącznie z tak zwanych szoków podażowych. Lecimy z jeszcze jedną wypowiedzią. Popatrzmy na to.
Członek Rady Polityki Pieniężnej Jerzy Żyżyński podtrzymuje swoją ocenę, że stopy procentowe w Polsce do końca roku pozostaną raczej bez zmian. Wynika z wypowiedzi Żyżyńskiego dla agencji Reuters. Jego zdaniem podwyżka może nastąpić w 2022 roku. Lecimy dalej. JSW porozumiało się ze związkami w sprawie płac. Będą podwyżki dla górników. No to zobaczymy, jak tam JSW sobie dzisiaj radzi. Zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej zawarł porozumienie z reprezentatywnymi organizacjami związkowymi w sprawie płac w 2021 roku. Podała spółka w komunikacie. Szacowany koszt porozumienia wynosi 139,3 miliona złotych. Strony uzgodniły, że od 1 września tego roku wdraża się do stosowania nowe tabele stawek płac zasadniczych wyższe od dotychczasowych o 1,6%, co wraz ze wzrostem płac zasadniczych o 3,4% od lipca bieżącego roku pozwoli zrealizować wzrost stawek płac o 5%. Ponadto 1 października pracownikom będącym w stanie zatrudnienia na 31 sierpień tego roku wypłacona zostanie nagroda jednorazowa 4300 zł mają otrzymać pracownicy zatrudnieni pod ziemią, 3,5 tysiąca zatrudnieni w zakładzie przeróbki mechanicznej węgla, a 3100 pozostali. Łącznie szacowany koszt porozumienia wynosi 139,3 miliona w roku 2021. Jak podano, podpisane porozumienie kończy spór zbiorowy dotyczący obowiązywania porozumienia w zakresie wzrostu płac w 2020 roku, a także kończy etap rokowań w sporze zbiorowym dotyczącym wzrostu płac w 2021 roku. No ale ten rok już dobiega końca, a kolejny przed nami. Lecimy dalej. Movie Games podpisał z Cherry Pick Games list intencyjny w sprawie ustalenia warunków połączenia spółki z grupy kapitałowej Movie Games. Cherry Pick Games poinformowały obie spółki w oddzielnych komunikatach. No to będzie ciekawa akcja. Lecimy dalej. KGHM. Liczymy, że miedź produkowana zgodnie z wszystkimi wymogami środowiskowymi będzie miała pewną premię w transformacji energetycznej, mówi w poniedziałkowym dzienniku Gazecie Prawnej prezes KGHM Polska Miedź. Zaznaczył, że to kluczowy metal dla procesów dekarbonizacji. Szef KGHM, pytany przez dziennik, czy miedź może być bronią polityczną, wskazał, że to nie jest jeszcze ten moment, ale taką sytuację już mamy w przypadku metali rzadkich, służących do produkcji półprzewodników i układów scalonych, zaznaczył. Dodał, że w takich branżach jak IT i motoryzacja produkcja często nie może zostać uruchomiona, bo nie nadążają dostawy układów scalonych czy półprzewodników z powodu braku dostępu do tych metali. Prezes zwrócił uwagę w rozmowie z dziennikiem, że miedź to kluczowy metal dla procesów dekarbonizacji, rozbudowy odnawialnych źródeł energii czy przekształcania infrastruktury energetycznej w kolejnych dekadach. Zwłaszcza w kontekście transformacji energetycznej miedź jest potrzebna w milionach ton. No to cieszymy się. Lecimy dalej. PKN liczy na szybkie zatwierdzenie przez Komisję Europejską partnera, który przejmie część aktywów Lotosu.
Prezes PKN Orlen Daniel Obajtek liczy, że Komisja Europejska szybko zatwierdzi wybór partnera w zakresie warunków zaradczych, który przejmie część aktywów Lotosu. Wskazuje, że uczestniczyła ona w pracach na każdym etapie i jest na bieżąco informowana o ich przebiegu. Prezes Obajtek zapewnia, że partner dla części aktywów Lotosu zostanie przedstawiony publicznie do 14 listopada, czyli do terminu wyznaczonego przez Komisję Europejską. Termin ten nie zostanie przekroczony. W połowie maja Skarb Państwa podpisał umowę o współpracy Orlenu, Lotosu i PGNiG dotyczącą przejęcia kontroli przez PKN Orlen nad grupą Lotos i PGNiG. Umowa dotyczy rekomendowanego scenariusza konsolidacji, zgodnie z którym akcjonariusze grupy Lotos i PGNiG w zamian za akcje posiadane w kapitałach zakładowych tych spółek obejmą nowe akcje w podwyższonym kapitale zakładowym PKN Orlen i z dniem połączenia staną się akcjonariuszami Orlenu. Jak podano, połączenie jest najprostszym i najszybszym prawnym rozwiązaniem możliwym do zastosowania w tej transakcji, które umożliwi szybką i pełną integrację aktywów i biznesów oraz maksymalizację efektów synergii z połączenia. No ciekawie, lecimy dalej. I startujemy z podsumowaniem. Rozpoczynamy tradycyjnie od rynku krypto. Widzimy, że indeks strachu i chciwości w tym momencie pokazuje nam na jednym 44, a na drugim 33, czyli strach na rynku jest obecny. Zobaczmy, jak sobie radzi topowa dziesiątka czołowych projektów na świecie. Bitcoin w korekcie w ciągu doby prawie już 4% na minusie, 44 162 dolary kosztuje jedna sztuka, Ethereum 3197 dolarów za sztukę i ponad 6% w korekcie w ciągu doby, Hex traci 5%, Cardano 10%, Solana prawie 12,6%, czyli widzimy, no skoro Bitcoin delikatnie koryguje, no to już leje się krew na altach. Widzimy, że tylko na plusie, zwróć uwagę na to, tylko na plusie mamy dosłownie pojedyncze, pojedyncze projekty. Jest to Hedera Hash, tutaj mamy 7,5% wzrostu, Cosmos 4%, Tezos 1,5% i potem już nie ma na co patrzeć. Z drugiej strony największe spadki to jest REF 16,7%, potem Avalanche 16%, Fantom 15%, 14%, OMG czy Solana 12%. To są te największe zejścia korekcyjne, czyli jednym słowem dzieje się. Przypominam, że również dzisiaj na portfelu krypto pojawi się materiał, który na pewno warto zerknąć, bo tam również mamy i analizę poszczególnych najważniejszych projektów, jak również informowałem o zakupach do portfela krypto w tym tygodniu, tak więc jeżeli ktoś nie widział, to warto zerknąć, bo one już się zbliżają dużymi krokami. I lecimy teraz z tym, co się dzieje na Metahero. Popatrzmy sobie, bo Metahero również w korekcie 13%, w tym momencie cena powyżej 10 centów za sztukę, obroty w tym momencie w ciągu doby wynoszą ponad 8 milionów 700 tysięcy dolarów, czyli taki tak jest bardzo ciekawy obrót. No a jeżeli chodzi o korektę od szczytu historycznego, który jest tutaj na CoinGecko podany, to mamy 20% obsunięcie, czyli też dosyć ciekawa sytuacja. Jak jeszcze nie rozpocząłeś przygody z rynkiem krypto, a zastanawiasz się, gdzie możesz to zrobić, to oczywiście dostęp do giełd masz bezpośrednio w opisie, jak również na głównym kaflu w kanale, tutaj Ci podpinam. Po środku BitBay, czyli chyba najprostsza metoda, aby zamienić złotówki na pierwsze swoje kryptowaluty. Obok Binance największa i najlepsza giełda na świecie, trzecia Gate.io, tak więc trzy podstawowe, reszta w opisie. A ja już lecę z tym, żeby podsumować, co się wydarzyło na rynkach zagranicznych. W tym momencie, pamiętajmy, że one cały czas jeszcze pracują. Jeżeli chodzi o indeks strachu, to on wynosi 36, czyli mamy strach na rynku. Jeżeli chodzi o S&P 500, zerknijmy sobie, w tym momencie Microsoft koryguje o prawie 0,3. Popatrzmy, Adobe nawet spada ponad 2%, Nvidia spada 1,7%, czyli dosyć ciekawe. Apple 0,5% do góry, Google 68 setnych na plusie, Tesla, popatrzmy, koryguje o prawie 1,9%. No ale mamy też sektory, które się cieszą dzisiaj dosyć ciekawą zielenią, energetyka również bardzo ładnie. No, wygląda to, o kurczę, tutaj to naprawdę bardzo ciekawie wzrosty. Można sobie zatrzymać i przepatrzyć te poszczególne spółki, bo skoro to są wzrosty w ciągu zaledwie tego dnia, bo mamy interwał dzienny, no to naprawdę wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. No to zerknijmy, jak to wygląda na indeksach w tym momencie, bo ropa otworzyła się wysoko dzisiaj i widzimy, że kontynuują tą fazę wzrostową, 73,5 dolara za baryłkę. DAX wyciąga te spadki, co oczywiście dla mnie jest pozytywne. Rozmawialiśmy o tym wczoraj na VIP-ie. 15 721 punktów. S&P 500 również odwraca, no to jak odwraca, to ma już odwracać i zobaczymy, czy utrzymają w ogóle ten poziom. No bo jak nie, no to wiemy, co nas czeka. 4470 punktów, jak na razie walczą cały czas z tymi poziomami. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, również się delikatnie tutaj zatrzymał. 15 436 punktów i na minusie w tym momencie. Dow Jones, tutaj mamy odbicie do góry 34 890 punktów, bardzo ładnie. I Russell, małe spółki, popatrzmy też na plusie 2238 punktów. Jeżeli chodzi o srebro, tutaj mamy wyciąganie dzisiaj tej sesji. Widzimy 23 dolary 80 centów za uncję. Chociaż wcale tak ciekawie nie wyglądało to na początku dnia, jak widzimy. Złoto również do góry, 1795 dolarów za uncję i waluty do złotówki. Frank w korekcie 4,18, funcik do góry 5,33, euro również do góry 4,54, jak i dolar również na plusie 3,84. No to lecimy teraz z naszym głosowaniem, bo przypominam, że na karcie społeczność co poniedziałek odpalam głosowanie, w którym możesz współdecydować o tym, jaki przegląd zobaczymy sobie w najbliższy weekend. Tak więc przejdźmy, zobaczmy, co ciekawego jest do wyboru. I będziemy zastępować najprawdopodobniej sektor bankowy. Mamy 99 oddanych głosów, pogromcy 26%, pogromcy, czyli wszystkie spółki wchodzące w skład pogromców wirusa, tak jak na przykład Mercator, Mabion, czy też inne. Tak więc te wszystkie ciekawe spółki można zobaczyć właśnie, jeżeli nie jesteś ze mną od zbyt długiego okresu czasu i nie widziałeś pogromców, to właśnie te najważniejsze spółki tutaj współtworzą nam Pogromców. Gaming 34% oddanych głosów, spółki z WIG Budownictwo, spółki z WIG Nieruchomości, czy zostawić banki 21, to no, ciekawa walka się szykuje pomiędzy tymi trzema możliwościami. Tak więc tutaj Cię zapraszam, oddaj swój głos i współdecyduj o tym, co zobaczymy w najbliższy weekend. A ja już przechodzę do tego, żeby podsumować to, co się wydarzyło u nas na parkiecie. Przypominam, że jakinwestować.com, do którego dostęp masz w tym miejscu. Podpinam i aktualizuję listę dywidendową na bieżąco. Widzimy, że jeszcze kilka spółek, a nawet kilkanaście w tym miesiącu czeka na to, żeby gdzieś tutaj nagrodzić i swoich inwestorów właśnie dywidendą, co po niektóre naprawdę wyglądają bardzo, bardzo atrakcyjnie. No i przejdźmy, aby podsumować już to nasze dzisiejsze spotkanie, jeżeli chodzi o GPW. Popatrzmy, co tutaj ciekawego się dzieje. Zaczynamy od produkcyjnych. Jak chcesz coś zgłosić na listę hitów NewConnectu czy też WIG-u, czyli spółek, które będziemy sobie obserwować przez najbliższe 2 tygodnie, to zapraszam, abyś uczynił to w komentarzu. No i lecimy. Popatrzmy, produkcyjne. Milkland 2,93 na plusie, Ambra 1,38 czy Żywiec 1%, czyli szaleństwa jak na razie na wzrostach tutaj nie ma. Za to Giel Kosmet obrywa konkretnie, bo ponad 7% w dół, Excellence 4,39. Jeżeli chodzi o liderów obrotu, jest to Haptek 318 tysięcy, Harper 287 tysięcy, czyli tutaj szaleństwa również na tej liście nie obserwujemy. Jeżeli chodzi o odchudzony WIGTech, to widzimy, że Elzab dzisiaj zyskuje 5,43 na plusie, Sygnity 2,90 czy Orange 2,51. W korekcie za to LSI Soft obrywa 2,35 na minusie, PG Soft 1,79 czy Brand 1,59. Liderzy obrotu Orange 12,400, Cyfrowy 6200 czy 2700 Asekopol. Lecimy z dywidendowymi, popatrzmy, dzisiaj Games Operator zyskuje 3,25, Budimex 2,30, MCI 2,25, to są największe wzrosty na tych spółkach dywidendowych. Projekt Przem za to koryguje o 7,5%, ABPL 3,93 czy Cognor 3,15. Liderzy obrotu to PZU 134 miliony, Santander 10 baniek czy Cyfrowy 6200. Jeżeli chodzi o pogromców, to Mabion, jak widzimy, no pogromcy tutaj są oczywiście te spółki, które wchodzą w skład i ja po prostu wybieram na naszych spotkaniach spółki wchodzące właśnie w skład tego indeksu. No Mabion bardzo ładnie odbija 15,8 do góry, tak więc widzimy, że sytuacja cały czas jest rozgrywana na Mabionie intensywnie, 18 baniek obrotu, jak oczywiście Mabion puści jakieś info, to pochwal się w komentarzu, co to ciekawego było. Cormay 9,83 na plusie, Medcam 5%, w korekcie za to, o jacie, Inogin, ale to oczywiście do weryfikacji, bo to wygląda wręcz strasznie. Mercator 6,25, no to się Mercator rozpędza, ale zgodnie ze scenariuszem. Blirt 3,70 na minusie, Biomaxima 2,37 na minusie, liderzy obrotu Mercator 32 banieczki, 18,600 Mabion. Jeżeli chodzi o budownictwo, tutaj Libet zyskuje 3,2, Erbud 2,88, Mostostal PLC 2,62, w korekcie za to projekt Przemyt 7,56 na minusie, Mostostal Zabrze 4,23 czy Trakcja 2,60. Liderzy obrotu to Budimex 3,300, 1,5 bańki Polimex, Mostostal Zabrze prawie 1,5 bańki.
Jeżeli chodzi o nieruchomości, War Impex dzisiaj ładna sesja, ale skromny obrót 16,9 na plusie, Ronson 3,5 na plusie, Rank Progress 3%, w korekcie za to mamy Plaza Center 5% na minusie, Wikane 3,37. Liderzy obrotu to Rank Progress 3300 czy 800 tysięcy Down Development. Jeżeli chodzi o energetykę, no to Zepak kontynuuje swój szalony wręcz rajd, 24% dzisiaj do góry, 18 baniek na obrocie, Będzin 6,47 na skromnym obrocie, PGE 3,5% do góry, w korekcie tylko dwie spółki, jest to Kogeneracja traci 59 setnych, a CES 1,64. Lider obrotu to Zepak 18,600, 17,300, PGE Tauron 11,600. Jeżeli chodzi o turystykę, dzisiaj Efekt 2% na plusie, czy Enter 30, w korekcie Rainbow traci najmocniej 1,4 na minusie, Elkop 78 setnych na minusie. Jeżeli chodzi o odzieżówkę, tutaj Esotiq zyskuje 5%, Solar 4%, ECDL 2,74%, w korektach za to Hurtimex 8,20, Redan 5%. Liderzy obrotu LPP 30 baniek, EPEPCO 13, 13 również CCC. Lecimy teraz z gastronomią. Tutaj Sakana zyskuje prawie 4%, IBC Polska 88 setnych, Amrest kosmetycznie 7 setnych na plusie, bańka obrotu, w korekcie Sphinx traci ponad 5% i Maxi Pizza 2,63 na korekcie. Ukraina, Agroton na plusie 3,5%, Milkiland 2,93, w korekcie najmocniej Cool Energy obrywa 6,69 na minusie. Liderzy obrotu Kernel 3 miliony 400, banieczka na Astarcie. Jeżeli chodzi o gaming, popatrzmy dzisiaj Neurone 18,31 na plusie, Nubs 7,78, Sonka 6,61, Artifex 5,96 i to są te największe wzrosty. Przypominam, że już po tych debiutach, które mieliśmy w ubiegłym tygodniu, było ich dokładnie 3, no to mamy tą listę już grubo, grubo powyżej 70 spółek, która jest tutaj na tej liście. Z drugiej strony największe zejście korekcyjne to Infoscan 6,94, Simteract 6%, Sherry 5,83, Vivid 3,87, Detalion Games 3,84. To są te największe spadki, jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję na gamingu. Liderzy obrotu to jest cdprojekt 91 milionów i właśnie, popatrzmy na to. Dzisiaj 3,5% do góry, ale coś Ci pokażę. Cóż tutaj się wydarzyło na pozycjach krótkich? No popatrzmy. Świeżutki, jeszcze ciepły, można powiedzieć, shorcik na CD Projekcie i to całkiem pokaźny. Czwarty już w kolejce, tak więc mamy cztery oficjalne duże shorty, które są tutaj umieszczone w tym rejestrze. Dodatkowo oczywiście 11-bit Play to Chill oraz JSW cały czas na krótko są utrzymane. No jednym słowem, robi się coraz ciekawiej na CD Projekcie. No nie pozwolą mu odetchnąć, nie pozwolą, cały czas go usilnie shortują. TS Games 8 banieczek, Huge 2400, 1,5 bańki, 11-bit CM Games bańkę prawie 200. Sam indeks dzisiaj zyskuje 1,37 na plusie, 24 244 punkty. Jeżeli chodzi dzisiaj o sektor bankowy, to widzimy, że Getty Nobel 3,28 na plusie, BOŚ 2,84, PKO SA 2,68, w korekcie tylko jeden bank i jest to BNP 1,47. Sam indeks, jak widzimy dzisiaj na plusie jest 1,5%, 7812 punktów. Największy obrót wygenerował dzisiaj PKO BP 57 baniek, 36 PKO SA i te dwa duże banki również ciekawe dzisiaj wzrosty zaliczają. Jeżeli chodzi o OZE, dzisiaj Zepak spektakularnie kontynuuje swój rajd, 24% do góry, Novavis 13, Bras 5,37. W korektach mamy Letusa 3,5%, Figen 3% czy LQ 2,28%. Lider obrotu Zepak 18 baniek, Bras 881 tysięcy. Jeżeli chodzi teraz o to, co się wydarzyło na indeksach, widzimy, że leki dzisiaj numerem 1, 4,90. Oczywiście Mabion tutaj pewnie pociągnął temat. Energetyka 3,27 na plusie, paliwa 2,43 na plusie. Z indeksów, które oglądamy w szczegółach, pierwszy WIG20, popatrzmy, 2387 punktów i 1,15 na plusie. Potem mamy mWIG40, 89 setnych na plusie, 5330 punktów i sWiG 80, 65 setnych na plusie, 21 706 punktów. Jeżeli chodzi o zejścia korekcyjne, tutaj mamy WIG odzież 58 setnych na minusie, Ukraina 48 setnych na minusie, czyli można powiedzieć kosmetycznie dzisiaj wszystko ładnie nam rośnie. WIG20, tutaj w tej zieleni pierwsze JSW, przepiękna sesja 4,43 na plusie, tak więc nic sobie nie robią z tych informacji, które oczywiście widzieliśmy. cdprojekt 3,59 na plusie, PGE 3,52 na plusie, Tauron 3,46 na plusie, Orlen 3,27 na plusie, to są te największe wzrosty dzisiaj na WIG20. W korekcie najmocniej za to obrywa Mercator, potężne zejście 6,25, KGHM 1,19 i Dinuś 82 setne na minusie, dodatkowo jeszcze LPP, CCC i Allegro na kosmetycznych korektach. Liderzy obrotu PZU 134 bańki, cdprojekt 91 czy 87 KGHM. Na średnich spółkach z mWIG 40 zerknijmy sobie, tutaj największe wzrosty Mabion 15,81 na plusie, Famur 7,66 na plusie, Eurocash 3,40, w korekcie za to mamy Ciech 2,72 na minusie, Kruk 1,81 na minusie. Liderzy obrotu to Mabion 18,600, Kruk 12 milionów. Jeżeli chodzi o sWiG 80, to tutaj zerknijmy sobie, największe wzrosty to Zepak 24%, Bogdanka 14%, Cormay 9,83%. Liderzy spadku to GL Cosmet 7,13, ABPL 3,93 czy Quercus 3,28. Lider obrotu to Zepak 18,600, Bogdanka 13,200. Na New Connectie popatrzmy, dzisiaj MMCPL zyskuje 45% na skromnym obrocie, no ale zawsze. Tak więc jak ktoś się zapał, to gratuluję. Prefa 28%, na większym obrocie Novavis 13%, 333 tysiące i no, tyle można powiedzieć z takich jakichś szaleństw. Jeżeli chodzi o największe spadki, dzisiaj na małym parkiecie to widzimy, że no Inogin to oczywiście trzeba zweryfikować, bo potężne zejście zblokowane. Oczywiście Termoeksport za to już potwierdzone 24 ponad procent, 67 tysięcy się przemieliło, czyli też nieciekawie. Grupa Trinity 21% w dół. Jak widzimy też na partnera w sporym obrocie 198 tysięcy, 12% w dół. Zobaczmy, czy mamy jakieś spółki, które przekroczyły dzisiaj magiczną barierę miliona na obrocie i nie mamy żadnej. Żadnej spółki, blisko był Bras 880 tysięcy czy Forever 743 tysiące. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, zerknijmy sobie, co to tu ciekawego się dzieje. No mamy piękne, dwucyfrowe, no bardzo ładnie to wygląda. DGA oczywiście do weryfikacji, niestety nie mogę tutaj zerknąć na podsumowanie w tym momencie.
60% do weryfikacji oczywiście. I potem Satis 39 też do weryfikacji. BUMECH 35 za to potwierdzone i to jest kosmiczny wzrost. Gratuluję, jak się ktoś na to załapał. Zepak 24 kosmiczny wzrost, Warimpex 16, 15, Mabion, APS Energy 15, Bogdanka 14, 12, Polwax. Piękne, tłuste wzrosty. Gratuluję wszystkim, którzy się na to załapali. Famur wyróżnia się tutaj na pewno obrotem 9 milionów 600, 766, też pięknie to wygląda. I zerknijmy sobie z drugiej strony, jak prezentują się korekty. Tutaj PBS Finance obrywa 9%, IFC Capital 8,92, Eurohold 7,86. Jeżeli chodzi o obroty, zobaczmy, czy ktoś przebojem się wdarł na szczyt tej listy, czy też nie. Nie mamy nikogo. Tak naprawdę z tych mniej znanych spółek Pepco dosyć odległe miejsce, a jeżeli chodzi o indeksy, to w tym dniu naszym poniedziałek, pierwsza sesja w nowym tygodniu, widzimy, że WIG odreagował, bardzo ładnie wyciągają, no, trzymajmy kciuki. Jeżeli rozjadą ten opór, który w tym momencie utworzył nam poprzedni szczyt, no to będzie ciekawie. Potem WIG20 cały czas walczy, no zobaczymy, czy uda się znów dobić i przetestować te poprzednie miejsca, które wyznaczył w tamtym tygodniu. I oczywiście sWiG80 kontynuuje nam tutaj spektakularny swój rajd. Popatrzmy, tutaj nie było tego momentu zatrzymania. Mamy cały czas ciśnienie, które szybuje do góry, jeżeli chodzi o sWiG80 i mWiG40 również bardzo, bardzo ładna sesja. Zobaczymy, no bardzo blisko są tego miejsca testów, tego oporu. Jeżeli nie odpadną jutro, no to być może się z tym zmierzą i może nawet to rozjadą. Tak więc daj znać w komentarzu, jak Ty uważasz, co ciekawego w tym tygodniu nas będzie czekać, jeżeli chodzi o sesję. Ja przypominam, że to jest taki tydzień też ruchomy dla mnie, gdzie będę testował sobie różne godziny, tak więc może wpadać to o różnych godzinach w tym tygodniu, no a potem już wracam do publikowania o stałej porze. Będę sobie gdzieś to analizował, wyciągał wnioski i też zobaczę, czy zostawię jednak starą godzinę, czy może jakąś nową. Tak więc daj znać w komentarzu, jak Ty oceniasz tą dzisiejszą sesję. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki. Na razie. Hej.